Wielki mecz Gortat Team versus NATO za nami. Przez całe spotkanie emocje sięgały zenitu, jednak w końcówce lepsza okazała się drużyna Marcina Gortata. Po zakończonym meczu dziennikarce Jastrząb Post udało się porozmawiać z Janem Błachowiczem. Polski sportowiec mówił między innymi o freak fightach. W sobotę, piętnastego czerwca, w Atlas Arenie w Łodzi odbył się wielkim meczu Gortat Team versus NATO. Była to już jedenasta edycja tego charytatywnego wydarzenia, jednak tym razem drużynę Wojska Polskiego zastąpiło NATO. Dlaczego? Otóż w tym roku minęło dwadzieścia pięć lat od przystąpienia Polski do Traktatu Północnoatlantyckiego. Jan Błachowicz o wielkim meczu, legendarny koszykarz do swojej drużyny zaprosił gwiazdy sportu, ale i show biznesu, między innymi Jana Błachowicza, Marcina Lewandowskiego, Adama Waczyńskiego, Tomasza Karolaka, Izabelę Krzan, Paulinę Krupińską oraz Damiana Michałowskiego. W skład żołnierzy NATO weszli z kolei wojskowi z U S A, Wielkiej Brytanii, Chorwacji, Rumunii i Niemiec. Mecz był bardzo wyrównany. O jego wyniku zdecydowały dopiero ostatnie trzy minuty. Ostatecznie ekipa Gortata wygraną siedemdziesiąt sześć do siedemdziesięciu. Bardzo cieszę się, że mogę być częścią drużyny Marcina i tego całego przedsięwzięcia. Szczytny cel, więc cieszę się, że tu jestem. Nie miałem zbyt wielu przygotowań, bo jestem po operacjach barku i dopiero wracam do zdrowia. To, że w ogóle mogę grać, to jest zasługa moich fizjoterapeutów, powiedział po meczu Jan Błachowicz w rozmowie z Karoliną Motylewską. Jan Błachowicz o freak fightach. Nie stać ich na mnie. Jan Błachowicz wypowiedział się także na temat freak fightów, które w ostatnim czasie cieszą się ogromną popularnością. To jest dla mnie obojętne. To nie jest moja bajka, ja tego nie oglądam, ale też nie jestem przeciwnikiem, jak chcą, to niech się biją. Jeśli ktoś chce to oglądać i za to zapłacić, to hej przygodo. Ale to nie jest mój klimat, przyznał.
Mnie to nie jara, nie ma raczej szans, że zobaczycie mnie we freak fightach. Myślę, że ich na mnie nie stać, dodał.